Cześć, to AmGames i gramy dzisiaj na TabMC z nowym teksturpakiem, który w ogóle mi zmienia całą grę. Ej, niestety coś mi się popsuło na komputerze i mi nie działa taki przycisk jak F jeden, F pięć, F sześć, F trzy i no, jakbyście nie, wy nie, tego nie widzicie, ale ja klikam to i to nic nie daje, bo to wszystko jakby wygasza mi ekran jedno, drugie mi przycisza, podgłaśnia i takie rzeczy. Okej, i tutaj ja mam gildię swoją, nie wiem, to nie jest jakby moja, ale info. No, ja jestem w takiej gildii dużej. Ile, ile tu osób w ogóle, nie? Ja bym poszedł jeszcze na dół, ale chyba jednak nie idę. Łop! O, dobra, idealnie po prostu, dobra, lepiej być nie mogło. Okej, biją się. Dobra. Muszę coś zjeść, bo mnie zabiją. Okej, spadli. Okej, ja typowi pomogę. Okej. Ogólnie, y, no. O- Z tego serwera jakby S M P, jeśli widzieliście w ogóle odcinek, bo ja nie wiem, czy wy coś widzieliście, no to odcinek będzie za niedługo. Okej. Mm. O nie! Ten typ mi prawie rzucił, a, ale no. Ogólnie zabójstw mam trzydzieści cztery, a śmierci o wiele więcej. Tak to nie działa, tak to działa na tym serwerze niestety. E, żyję. Okej. Mam wiadro, dam radę. Okej, skoczyłem. Jest git. I nie wiem. O nie! Zaatakował mnie! Nie! Dobra, ten tekst to jakiś najlepszy nie jest, ale może być. A będzie git. Dobra, szybko uciekam. Nie, on mnie chce zabić, to jest pewne. E, ale jestem ci-, w ogóle ten tekstur pack jest na wersję jeden. Ej, ten typ jakiś dziwny jest. Nie wiem czemu, ale go nie bije. Chyba że ja tak słabo klikam po prostu. Albo ten tekst, tekstur pack jest słaby. Może na złą wersję jest. No może być. Nie, dobra, chyba muszę skoczyć do dziury. O, tutaj typ pomoże mi. Ale oberwał, dobra, dobra. Okej, pali się, pali się. Dobrze, dobrze. Okej.
Wow! No, ale żyję. Nie potrafię wiadra robić. Albo mam za mały refleks. Okej, co tam się dzieje? Nie wiem. Dobra, ja jestem tym gościem, nie? Może na dół iść? Co tam się dzieje na dole? No jest bitka mocna. Okej, tutaj typ idzie. Okej, ten typ naprawdę jest podejrzany. On jeszcze tego typa rzucił. Nie wiem, naprawdę, naprawdę. Dla, dla mnie ten typ jakiś podejrzany jest. Okej, żyje. Żyje, ale ledwo. I... Dobra, nie serio tego wiadra nie potrafię robić. O, ej, teraz idą moi. I co się okaże? Okaże się, że... Ginę. No, gin- zginąłem niestety. E, ten typ w ogóle perełki używa. Ciekawa taktyka. Okej, może dam radę go się rzucić. Okej, spadł. O, i dostałam osiemnaście punktów za niego, fajnie. Niech to. Dobra, udało się. Co teraz, co teraz? No moi wygrywają tutaj wszystko. Okej. A jest kolejne punkty zdobyłem. No fajnie, fajnie. Okej, ale w trójkę jest walka iks de. Ile tu jest ludzi na serwie? No to ja nie wiem, ale no. Z takim, z taką gildią to dobrze jest. Hmm. Oni tam na dole je dominują? Chyba nie oni, ale okej. W ogóle mam śnieżki, nie zauważyłem tego. Ja mogę w perełkę niego rzucić? Okej, został wywalony. Chyba, chyba przeżył. Niestety chyba przeżył. Ale dobra, tak, może iść na górę, nie wiem po co w sumie. Hmm. No trochę nie mam jak się tutaj wykazać. Tak powiem wam. Widzowie moi. Co mógłbym ja tutaj zrobić? No, mógłbym iść na dół i sprawdzić, jak bardzo będę tym spa- O, jest szansa. Dobra, jest okazja, nieważne. Ukośnik spawn. W ogóle jeszcze zobaczę. Ustawienia, paczki zasobów, tak mam X-ray, jakby ktoś nie widział. To jest jakieś sześć zup, Riff Knife jeden szesnaście edit. I to jest na wersję... Hmm, nie piszę nawet. Dobra, nieważne.
Yy, Iron Knock. Na Knocku coraz więcej ludzi. A, ten typ żyje. I co ja mógłbym zrobić? Ja mógłbym jakoś spróbować tam na dół iść. Hmm, próbować czy nie próbować, czy może... No mogę próbować. O! I muszę jednak spróbować. Ale że wpadłem dokładnie na tych typów, to nic nie zrobiłem. Okej, żyję, mogę zjeść i bić. Oni tutaj widzę, że są tutaj jakieś randomy różne i tutaj widzę, że nie ma jakiegoś teamu, jakby moi zeszli, to był już koniec walki, ale niestety taka prawda jest, że nie, nie ma, nie ma tak łatwo. Ja muszę tutaj walczyć na śmierć i życie ogólnie. Mam perełkę, to jeszcze tak źle nie jest. Okej, z tym typem wygrywam chyba, tak mi się wydaje. A teraz się na mnie uwzięli trochę, ale i tak mam to gdzieś. Okej, widzę, że tak trochę przegrywam. Okej. I tak się to robi, patrzcie, normalnie profesjonalista jestem w, ty-, w takich sprawach jak uciekanie. Uciekać to ja po prostu mistrzunio jestem. W takich rzeczach, no. Dobra, to teraz tak sobie zrobię. A co mi zrobi typek? Okej, taki sposób. Po prostu mistrzu, pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden i mistrzu może dać spawn. I spadaj, ale trudno. Dobra. W ogóle ta gwiazda jest ładna bardzo, ale no. To nieważne jest. Może to jest na jeden szesnaście wersja? A nie na jeden osiem. Może. Kto to wie? Ten typ jest jakiś dobry niby, ale okej, bo wiadro chyba zrobi. A ja laga dostaję. Do, o, tu jest typ, tu jest typ, tu jest typ. Ło! Ale skok piękny, ale przeżył. Przeżył, dobra. Ale długo nie przeżyje. Okej, co ten typ robi? Yy, stoi w rogu. Okej, oni się tam biją, dobra. Okej, trochę malutki problem mam. A, perełka nie zadziałała. Takie życie. Trudno się mówi. No i już ten poziom mu się zmienia, mój wszystkich tak załatwił, super. Nie da mi się, nie, nie dadzą mi się wykazać w ogóle. Trochę, tak trochę bardzo. Okej. Zginął. O, i dziesięć punktów dostałem do gościa.
Okej. O, tu jest dobry typek do zabicia. Tu jest bardzo dobry, bardzo, bardzo. A coś, coś z gościem nie tak było, ale i tak zginął chyba. Okej, tak sobie zostanę. Okej. No to teraz sobie poczekam. Yy, film dzisiaj będzie chyba krótszy, nie? Bo trochę nie ma co robić. Poczekam, zaraz dam spawn. No i to jest życie, spawn. Ja i jeszcze na temat jedną rzecz Extrema powiem. Niestety dla widzów Extrema, no, bo ja mam dużo tych widzów bardzo, większość lubiła Extrema. Niestety Extreme zastąpi chyba na zawsze S- Minecraft S M P. Yy, ponieważ no mam bana i moje wyjaśnienia, że ktoś mnie wrobił, że dowodów nie mają, to ta, każdy mógł tak napisać, jak odpowiedział właściciel serwera, admin to znaczy, przepraszam, bo chyba Hugo to nie jest e, a, taki główny e, właściciel, to tak napisał mi, że każdy mógł tak napisać, że moje wyjaśnienia nie mają sensu i takie inne rzeczy. Więc niestety, no, mówię, Extrema raczej już nie będzie. Taka smutna prawda. O nie! Dobra, ten typ mnie wcześniej chciał załatwić. No dobra, weź go, wyjaśniamy gościa. Dawać, no taki sprytny, taki sprytny byłeś? Chwilę temu, no, no. Ha. No żyje, niech to. I dawać go w trójkę, dobrze. Chciał, to pro... O, jeszcze to kolejnego niech zaatakuje. Dobrze, jeszcze lepiej. No i spadł. Shiftuję. A, mm. Shiftuję jakby... E... O, tu jest typ. Okej. Nie dam się tak łatwo wywalić. No, dobra, przegoniłem gościa chwilowo. Okej. On przeżył w ogóle to, no ciekawe, ciekawe. Dobry typ jest wytrzymały chyba. Hops. Jak coś, to ja nie uciekam przed gościem, tylko to jest moja taktyka. Dawaj, typie. Okej, zanim on dogoni, to tam minie, miną lata, tak szczerze.
On tam w ogóle już chyba go nawet nie ma tam, on se poszedł już chyba. Nie wiem, ten typ trochę dziwny jest, ale no. A ten typ jakiś, odpa- e, jakiś odpał chyba, tak mi się wydaje. O, wrócił typek. Witaj. Nie chcę się bić, ej, no co jest? Smutno mi trochę. Ale okej, dobra. trzynaście minut filmu, więc no. Ogólnie jeszcze jedną osobę chcę zabić i będzie git. Eee, no. A więc no, chwilę muszę poczekać. W ogóle piszcie w komentarzach, z czego byście chcieli odcinek, bo już trochę pomysłów mi brak. Ogólnie też planuję zrobić ee, tego serię Minecraft Survival z tak zwanego Better Minecraft, czyli z takich modów. Yy, tylko są drobne problemy z tym. Niestety. Okej, ten typ w ogóle nie wiem, o co mu chodzi. On mi nic nie zrobi. Nie wiem, typie, ty... A jakiś dobry na... Ej, on dobry jest jednak. Pozos- po... Okej, pozbyłem się gościa. Piękny sposób. Okej, ten typ chyba nie ma z, z nikim soja, to tam trudno, to go wywalę. I może za niego coś dostanę nawet. No niestety nie, jeszcze trzydzieści siedem. Okej, i... Okej. Okay. Jak ja muszę się z tym typem bić mocno. Co z nim jest nie tak, powiedzcie mi. Okej, przeżył tam ten typ. Ej, on naprawdę co jest z gościem? Okej, teraz skręt i on nie biegnie za mną nawet. Okej, a, przeżył. Okej, e, rzucają mną jak piłką tak trochę. A ten typ jeszcze mniej ma punktów, haha. Dobra, wyjaśnimy gościa, koniec tego, mnie denerwuje już. E, tylko go trochę walnąć nie mogę. To na pewno jest na, na tą najnowszą wersję Minecrafta. Nie jest przypadkiem dobra. Miałam być jeszcze jeden kill, ale chyba jednak nie będzie. Więc to będzie... Zły przycisk, nie mogę tego... Zapomniałam. Mówię, z tymi F trzy, z tymi przyciskami do perspektywy. Niestety nic mi nie działa, więc tak się przeżegnam. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapę w górę i subka. I tu był Alan Games. No i, no i cześć. Po prostu, papa.
Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to Light in your eyes, I see something to believe in. Your hands are like a flame.